VII Zduńskowolski Dzień Teatru. To już jest naprawdę duża impreza, bo jak pamiętam od pierwszych, drugich i tak dalej tych imprez teatralnych zduńskowolskich poziom rośnie i to cieszy. MTK rzeczywiście staje na wysokości zadania. Bardzo profesjonalne jury dzisiaj, znaczy w tym roku jest bardzo profesjonalne. Aktorzy, którzy czynnie działają, w różnych teatrach pracują. Bardzo dużo młodzież mogła skorzystać z ich wiedzy. To się zdarza naprawdę rzadko, że oni mogą do nas z Łodzi tutaj przyjechać i szlifować nam tę młodzież, tak? Nam instruktorom też to dużo daje, bo jednak te rzeczy, które my powtarzamy, inaczej trafiają niż powtórzą to rzeczywiście prawdziwi aktorzy z łódzkich teatrów. Chociażby miały być to dokładnie to samo, to jednak ich przekaz jest o wiele ważniejszy dla tych naszych adeptów sztuki aktorskiej. Uczą się szacunku do tych desek, do tego sakrum, gdzie aktor wychodzi na scenę i rzeczywiście buduje, czy przez gest, ruch, słowo, emocje, jakąś postać, którą gra. To jest bardzo istotne i tę pasję trzeba w młodych ludziach rozwijać, bo jeżeli z tych ludzi wyrośnie później ktoś, kto będzie zgłębiał tę sztukę aktorską, to z pewnością wyjdzie mu to na dobre.
Cisza, kręcimy! Cisza! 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 Zaczynamy!
Czy mogłaby pani przybliżyć mi bliżej sprawę Janka?
Wiem tylko tyle, że chłopcy chcieli zemścić się na nim za to, że nie dał odpisać im zadań z matematyki. A pozostali po prostu słabo go znali i dołączyli najzwyczajniej w świecie do kopiących bijących.
Czy Janek miał wcześniej jakieś problemy w szkole?
No właśnie nie. Bo widzi pan, Janek był wspaniałym uczniem. Miał świetne oceny, a wszyscy w pokoju go wychwalali. No, oczywiście, że zauważyłam, że trochę odstawał od rówieśników. Nie mógł się z nimi dogadać, ale nigdy, nigdy bym nie przypuszczała, że oni mogliby zrobić coś takiego.
Państwa syn jako pierwszy zaczął bić i kopać. Dlaczego to zrobił? Jakie były motywy jego postępowania?
Ja tam nie wierzę, że to był mój syn! On by nigdy czegoś takiego nie zrobił!
Żona ma rację. Koledzy go wrobili, zwalili na niego całą winę. Ja swoje dziecko dobrze znam.
Do pobicia Janka doszło zaraz po zajęciach szkolnych. W miejscu, w którym przychodziło jego wielu kolegów, koleżanek, również tych z jego klasy. Zastanawiam się, dlaczego nikt mu nie pomógł.
Ale one nie płakały, kiedy ja je znalazłam. Na ich buziach nie było śladu łez. Powtarzałam niewinna. Do końca procesu tak mówiłam, bo tak mi mówił adwokat. Ale ja wiem, że to jest nieprawda. Ja wiedziałam, że on coś strasznego im zrobił i jakoś znalazłam się na tym placu zabaw. Daniel leżał w piaskownicy. Z buzią częściowo w piasku. Laurę znalazłam później. Leżała w krzakach. Bo czy ja je zabiłam, czy nie, to ja i tak jestem winna.
Wszystko jest nie tak! A ja nie umiem temu zaradzić. Jestem całkowicie bezużyteczna. Nadszedł czas.
Sama wybrałaś swój los. A oto skutki twojego czynu. W śpiączce wywołanej tabletkami nasennymi twoje serce zostało nieodwracalnie uszkodzone.
Kiedy moje serce się zatrzyma?
Za 5 dni, najdalej za tydzień.
Czyli udało mi się, tak?
Tak, udało ci się.
Nie!
Mój! Moje! Moje spodnie!
Moje własne!
Mój odcisk!
Moje zdanie! Moje życie! Kochani ludożercy, nie patrzcie wilkiem na człowieka, który pyta o wolne miejsce w przedziale kolejowym. Zrozumcie, on też ma dwie nogi i siedzenie.
Kochani ludożercy, poczekajcie chwilę. Nie depczcie słabszych. Nie zgrzytajcie zębami. Zrozumcie. Ludzi jest dużo, będzie jeszcze więcej. Więc posuńcie się trochę. Ustąpcie.
Kochani ludożercy, nie wykupujcie wszystkich świec, sznurowadeł i makaronu. Nie mówcie odwróceni tyłem. Kochani ludożercy, nie zjadajmy się, dobrze? Bo nie zmartwychwstaniemy naprawdę.
Dziś jeszcze jedna z moich grup, która wystąpi jako ostatnia w tym drugim dniu przeglądu teatralnego. Nazywa się Grupa Teatralna Maksymilian. Działamy w Powiatowym Domu, Młodzieżowym Domu Kultury na Pięterku w Zduńskiej Woli, więc wystąpimy w spektaklu Cień Józefa. I ta sztuka jest dosyć trudna, zarówno merytorycznie, jak i technicznie. Natomiast jest też fragmentami zabawna, fragmentami może dać człowiekowi coś do myślenia i na tym właściwie się skupiam. Sama treść jest dosyć dogmatyczna. Cień Józefa, mowa jest przecież o tym Józefie, który był mężem Maryi, więc generalnie zobaczymy, co w jego duszy grało, jak zagrało i z jakimi konsekwencjami.
Ona rzeczywiście pomagała.
Wszystkim pomagała, zawsze. Tylko ja sama w szkole z internatami. Wszyscy wyjeżdżali na weekendy, święta, a ja nie. I nagle ten pomysł z fotografią. Ściągnęła mnie z drugiego roku studiów, dała do ręki Canona i powiedziała: to proste. Patrz i fotografuj wszystko, co cię wzrusza. Fotografowałam wszystko, co się rusza.
No byłaś z nią w Afryce.
Tak. Jestem znanym freelancerem od fotografii etnicznej. Nie było problemów ze sprzedażą chorych kobiet, głodnych murzynków i białych ofiarnych lekarzy.
Ludzie powinni wiedzieć, informacja jest ważna.
I ma być jak kawa, czarna i mocna. Fotel, telewizor, obiad oglądamy. Zabici, głodni, ranni, to poprawia trawienie.
No przecież to lubisz.
Byłaś korespondentem wojennym.
Zabawa w komandosa z aparatem nigdy mnie nie bawiła. Chciałam mieć poczucie przydatności. Studiowałam socjologię, a moja, matka była komisarzem ONZ. Miałam tragedię z pierwszej ręki.
Fotografowałam nienawiść, a raczej jej owoce. Głód, bieda, bezdomność, zapłakane dzieci, Afryka, Azja, takie tam.
Teraz przygotowujesz wystawę?
Wygrałam konkurs na kalendarz Canona. Chcę sfotografować współczesną rodzinę jako świętą albo świętą jako codzienną.
Święty Józef i Matka Boska.
Tak, ale jako normalni ludzie, nieomal dokument.
Ciekawe, ale Matka Boska była niepokalanie poczęta, była dziewicą.
Zgadza się. Koran też uważają za dziewicę. Ale czy zastanawiałeś się, jaki był Józef jako facet?
Opiekun, taki starszy gość.
On i ona.
Mężczyzna.
I kobieta.
Żak!
I Jasmin!
Mam nadzieję, że wyjdą dobre fotki.
Zadowolona? Perełka.
Jak coś nie gra, to powiedz, powtórzymy.
Nie, nie. O co chodzi? Szukam innej rodziny. Codziennej, konkretnej.
No ale my tak codziennie, konkretnie.
Chyba że jest mecz. O! Sfotografuj Józefa, jak z piwem ogląda piłkę przed telewizorem.
Nie jestem dobrą Madonną?
Świetną. No cóż, nie jesteśmy świętą rodziną, ale za to wyluzowaną. Gdzie kolacja?
Chodźmy do mnie.
Aga, zaraz przyjdę. Zaczynajcie beze mnie.
Dostaliśmy od was dosyć niezły pakunek teatralny. Bardzo w tej paczce, którą otrzymaliśmy w ciągu ostatnich 2 dni, dostaliśmy naprawdę kilka interesujących przesyłek, bardzo rozmaicie napisanych, bardzo rozmaicie wysłanych, przekazanych. Będziemy rozmawiać szczerze, są i były w ciągu tych 2 dni propozycje, które podobały mi się bardziej, które w pewien sposób są, powiedziałbym, teatralnie skończone, teatralnie zrobione i te propozycje, niektóre z tych propozycji bardziej mnie teatralnie przekonują i są propozycje, które jeszcze są, że się tak wyrażę, w zawieszeniu. Po to się spotykamy, żeby się teraz tutaj krytykować, czy wytykać sobie błędy, bo oczywiście były, ale one musiały być, one są również w teatrze zawodowym. To jest, jeżeli będziecie się nadal tym zajmować, to jest nasz zwyczajny dzień. Teatr jest taką sferą, gdzie też popełnia się błędy. A w waszym przypadku to wręcz na początku trzeba popełniać błędy, żeby później wychodzić z nich, żeby się ich pozbywać, bo na tym polega doświadczenie teatralne, na tym polega wchodzenie w teatr, na tym polega Zetknięcie, spotkanie z dramatem, z pantomimą, z tańcem. Większość niech jeszcze się nie przejmuje kreowaniem, wielkim graniem. To jest moja rada, możecie z niej skorzystać, możecie z niej nie korzystać. Ale wiem z doświadczenia, że taki prawidłowy rozwój aktorski polega najpierw na grzebaniu w sobie. Bo jeżeli rozpoczynamy gdzieś, wiecie, żeby nie mylić palca z księżycem, to, że my wyciągniemy do niego, w jego kierunku swój palec, to ten palec nie stanie się jeszcze księżycem. Wy jeszcze jesteście na etapie, gdzie musicie nauczyć się oddychać, chodzić, krzyczeć, kochać, czyli od siebie, a dopiero później przejść do kreowania i postaciowania. Co, tak jak już powiedziałem, w niektórych spektaklach już miało miejsce i oczywiście ja to widziałem.